Hejka siemka, witam wszystkich we wtorek pierwszego kwietnia, to nie prima aprilis. Postanowiłem przyjść na magnes neodymowy. Jestem w tym miejscu, w którym byłem razem ostatnio z neodymowym kastą. Pozdrawiam Cię serdecznie, Daniel. No i postanowiłem dzisiaj połowić troszeczkę złomu kolejowego, no bo ostatnio wpadło tu nam trochę samochodówki. Ja sobie już moją, o, moją magnetyczkę naładowałem, przezbroiłem pod złom kolejowy. Także zobaczymy, czy to przyniesie efekt, czy warto było. Tak więc trzeba spróbować. Tak, tak, taka nowość dla tych, którzy nie wiedzą, oni nie znają. Magnesy można też właśnie przezbrajać na różnego typu fanty. Ze mną oczywiście wiadro od neodymowego kasty, które ostatnio otrzymałem. No i co no, wchodzimy do wody, nie ma to tamto, szukamy kolejówki. No i zanurzenie. Dzisiaj nurt taki troszeczkę większy jak był ostatnio. No ale zobaczymy, czy było warto przezbroić. A tutaj no łapie jakiś beton. Jest no beton zbrojony. Gruby temat, ale nie, nie po to dzisiaj żeśmy przyszli. Dzisiaj musi być kolejów, kolejóweczka wpaść. Pogoda tak troszeczkę nie sprzyja. Chmurzy się. No ale warto było wyjść. Dobra, węszymy, szukamy. O, jest, patrzcie. Niewiele <laughs> musiałem czekać. Już śruba kolejowa. Pierwsza śruba kolejowa. Elegancko. Superancko. No, tak to dzisiaj połowimy. Dobra, szukamy dalej. Węszymy. A tutaj co? Patrzcie na oko. Jest! Płytka kolejowa. Uh, <laughs> no nie, nie wierzyłem. Takie rzeczy. Tutaj pod tym mostkiem na Paprocanach. No, warto było magnes prze, przezbroić. Dobra, płytka na brzeg. Jedna już jest. Magnes nie chce się odkleić. No, jest superowo. <laughs> Nawet się tego nie spodziewałem. Super. Powęszymy. No, taka sytuacja. Ale woda zimna. O, <laughs> przykleiło się coś. O, zestaw, patrzcie. Podkładka, śrubka, wszystko na raz, wszystko na jednym. No kto by się spodziewał, nie, w takim miejscu złomu kolejowego. Dobra, do wiadra. Warto było tu przyjść.
No tak troszeczkę czytałem właśnie o tych e, e, możliwościach właśnie, że przezbrajać magnes na różnego typu e, metale. No i udało się. To działa. Jak chcecie coś więcej na ten temat, no to piszcie na mojego maila, to wam wszystko poradzę. Powiem, jak to trzeba zrobić. Mail oczywiście pod każdym odcinkiem. Tu jakieś gruzy się przykleiły. No, to nie kolejowe. Je- jeszcze da się magnes podobno ustawić na te metale kolorowe, nie? Że normalnie aluminium będzie przyciągało. Muszę to jeszcze poczytać, sobie ściągnąć odpowiedni program. Także warto. Takie kamyki, takie farfocle. Dobra, szukamy dalej. Tuż. Uh! Zaś przykleiło się. Ja. O, taki kotlecik, no to ja lubię. Kurczę, warto było przyjechać. Normalnie, elegancko, są emocje. Druga płytka, ja nie wierzę. Kurczę, można już normalnie jechać do domu. Pięknie. Jest syto, jest syto. Ja taki pełen euforii. Ludzie tu z tego mostku się na mnie patrzą, co tutaj koleś robi z jakimś różowym kijkiem. No ja tu łowię mag na, na magnesie neodymowym. Złom kolejowy dzisiaj. Zobaczymy, czy coś jeszcze wpadnie. O, tu coś się klei. Ale to nie to, to cegła jakaś tam prześwituje. Także nigdy, nigdy nic nie wiadomo. Lubię to. No dzisiaj zdecydowanie zimniej. Jak tu byłem właśnie z neodymowym kastą, no było cieplej. Słoneczko świeciło. I woda jakby tak troszeczkę wolniej płynęła. No taka miejscówka. Jakby ktoś nie wiedział, no to jestem oczywiście na Gostynce, blisko jeziora Paprocańskiego. Tam właśnie są paprocany. No i to sobie płynie woda. Eee, jak gdzieś w tamtym miejscu, gdzieś na tym zakręcie, tam znalazłem chłodnicę. Jeszcze jest teren do zbadania. Zobaczymy, ile jeszcze kolejówki padnie. No, jest ciekawie. I się przykleiło. No nie, ja nie wierzę. Co tu się dzieje? Co tu się wyprawia? Kurde, płytka kolejowa. No, jest bogato. Wychodzimy na brzeg. Jest trzecia. Nie no, trzy płytki wystarczą, <laughs> nie ma co przesadzać. Odklejamy.
Tak to wygląda. Ciekawe, ile to, to wszystko waży. Może będzie z dwadzieścia kilo. No, jest ciekawie. Muszę chwilę odpocząć i pomyśleć. Normalnie ja nie wierzę, co tu się dzieje. A więc mamy tak, śrubę kolejową. Tu jeszcze na oko wpadł taki kabelek, będzie miedziuszka. Stopka, śrubka. No i jeszcze trzy takie czekoladki, trzy podkładki kolejowe. No nie ma co przyciągać, nie ma co <laughs> naciągać. Mnie to, mi to wystarczy, mnie to cieszy. Panę tu jeszcze raz. E, wrzucam oczywiście fanty do wiadra, no i ważymy, ważymy. Zobaczymy, ile to wszystko waży. No z dwadzieścia kilo powinno być. Ładujemy. Kto to teraz wytarga? Kto to teraz wyniesie? Będzie ciężko. Trudno. Nałapałeś sobie, flaming, to teraz musisz nosić. Idziemy z tym na górę. O, panie! Dobrze, że nie ma daleko. Flamingowa znajda tutaj czeka. Dobra, idę po magnes. No i tak, waga wyciągnięta. Odpalimy sobie. I co? Ile to waży? Ile to waży? Uh. No, kalibruj się. Będę czuł to w plerach. Pięknie. dwadzieścia kilo jak nic. Chwila połowów. Ile jeszcze tutaj zostało wody do zbadania. No. Magnetyczka naładowana i przezbrojona na kolejówkę. Było warto. No i co, no ja nie chcę przeciągać. I zapraszam też również na dwa ciekawe odcinki, na których tu właśnie byłem wspólnie z neodymowym Kastą. Jeden był u mnie, czyli będzie tutaj, drugi był u Kasty, tutaj pod spodem. Wpadajcie też do neodymowego Kasty, klikając tutaj. No i hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!